Widziałeś tego Jurasia, kurwa?
Ale typ, kurwa.
Dobra, koniec.
Nie, słuchaj, ja to się zawijam do domu.
Co ci jest?
Nie wiem, jakoś tam temat.
A, a jak jutro?
Ja jutro to się dzwonimy. Jadę, jadę, bo mi autobus.
No to nara, no trzymaj się, no trzymaj się.
To nara, no trzymaj.
Wchodzę do autobusu, widzę same smutne twarze. Szramy na policzku znakiem odocianych wrażeń. Ciężar dnia poprzedniego garbia ludziom tym przysparza, a zmarszczka na twarzy już nikogo nie obraża. Ja w ciszy stoję, obserwuję ich dłonie. Zmarnowani pracownicy czterdzieści lat w chemarze. Na kogo dziś śmierć swoim palcem wskaże. Na twarzy jednej kobieciny zobaczyłem wszystko. Wyjebana z pracy rozwód, za kratkami dziecko, w oczach pustka. Nadzieję jej odebrano, chciała zdobyć świat, zostać wiecznie młodą damą, ale czas zrobi swoje. Teraz tylko wspomnienia, stary bilet Kielce Wrocław o ucieczce marzenia.
Ty, Jabol, którym wyjdziesz? Ja to przez bazary idę. A to idę z tobą. No dobra, to chodź.
Widzę zmęczone twarze, etaty, staże. Nie idzie z nimi w parze. Człowiek, który pragnie godnie przeżyć, musi stać i wierzyć, że ktoś da mu zarobić. I żyć jak należy, to w ich naturze leży, a ten reżim się szerzy. Czuje presję. Prosty człowiek czuje pasję w tym, co robi. Ta różnica, ciężka praca prostych ludzi życie treścią wysyca. Cierpienie skraca, to i tak powraca, złe warunki, niska płaca, uczucie życiowego kaca, ambicje zatraca. Wtedy człowiek do Boga się zwraca, nie do ludzi, bo on godny.
Cóż tego, cóż tego, cóż tego.
Bez parodii i bez zbędnych komentarzy, przegraną wypisaną ma na twarzy.
Ty, kurwa, widziałeś tego Ruska na tym bazarze pierdolony?
No, <laughs> niesamowity, ja pierdolę.
Przejebany chłopak, kurwa, się stara. Ty, jabol, ja jeszcze muszę do sklepu skoczyć. Dobra, ja tam na dół na przystanek idę, no to nara, trzymaj.
No, na razie trzymaj się.
Jakoś tam się dzwonimy.
No.
Zadzwoń do Pawlaka później. Tak, tak. Dobra, nara.
W sklepie z otwartymi szeroko oczami, wijąc się między pełnych towaru półkami, ze spuszczonymi głowami, ludzie w sobie zamyśleni, zasmuceni przyziemnymi sprawami, przygnębieni. Nie mogą tego zmienić, serca mają jak z kamieni, twarzy jak zwapieni, w walce swej osamotnieni. Codzienna harówa, przestać chcą, ale nie mogą, pójść złą drogą, co piąty idzie za kaboną, traci honor i traci szansę wyjątkową. Pieniądz w portfelu czy miłość w duszy rządzi światem. Przecież szczęście jest substratem do człowieczej doskonałości. Lecz tyle żałości, co widzę w przeciętnych twarzach. Choć głód im nie zagraża, martwią się. Tacy sami jak ja, przecież ludzie patrzą też na mnie.